szesnastego listopada, czyli jutro, również w naszym mieście rusza ogólnopolska akcja Szlachetna Paczka.
Stronie internetowej szlachetna paczka kropka p l zostanie opublikowana baza rodzin y, żyjących w biedzie. Wszystkich, którzy chcieliby realnie pomóc rodzinom w naszej okolicy, zapraszam na tę stronę. Będzie można znaleźć tam opisy około czterdziestu rodzin, ich sytuacja i najważniejsze potrzeby. W tamtym roku pomogliśmy siedemnastu rodzinom w naszej okolicy. Mamy nadzieję, że w tym roku będzie ich więcej.
Darczyńcy przygotowują konkretną pomoc dla nieznajomych i spełniają ich marzenia. Zwykle jedną paczkę robi grupa osób.
Wśród opisów zamieszczonych na stronie są trzy najważniejsze potrzeby, które dar-, darczyńca powinien w całości spełnić. Dodatkowe potrzeby dostaje po wybraniu rodziny mailem. Tamte potrzeby powinien zrealizować według własnych możliwości.
Szlachetna Paczka to projekt, który co roku łączy tysiące osób, wolontariuszy, rodziny w potrzebie, darczyńców i dobroczyńców. To mnóstwo spotkań, które odbywają się w przyjaznej atmosferze, wzajemnej otwartości i pełni zrozumienia człowieka dla człowieka.
W celu promocji projektu przy ulicy Poznańskiej stanęła wielka czerwona paczka, która ma informować Krośnian, że i w naszym mieście działa oddział Szlachetnej Paczki. Za jej przygotowanie bardzo dziękujemy pracownikom i uczestnikom warsztatów terapii zajęciowej w Krośnie oraz pracownikom Urzędu Miasta. Szczególne podziękowania dla pani dyrektor Szkoły Podstawowej numer dwa za udostępnienie sali na organizację magazynu.
Darczyńcy mogą zgłaszać się od jutra. Finał akcji zaplanowano na siódmego ósmego grudnia.